Wiecie, może by podać za słowa też tak, nie? Albo ktoś by się wypowiedział do kamery, nie? Czy mu się podoba i tak dalej, nie? Może by się zabawić w reportera. Albo ty zapytasz się kogoś, co uważa o tym otworze. I tak nie widzą, że reporterem.
Ja tak nie umiem.
<laughs> Nie? Dlaczego nie?
Wejdź z kamerą.
Powiedzieć, jak pan myśli, dobra wystawa?
O, no to
No. No. Że może zapytać się, jak podoba się, no dlaczego nie? Skomentuj tam, skomentuj swój rysunek i zobaczymy, co powiedzą. Powiedz, o, ale tu się udało, nie? Albo to jest zabawne, czy coś. Żeby może jakaś rozmowa się wywiąże z tego, co ty na to? Spróbuj tak wiesz. Jakieś wypowiedzi może, wiesz, nie? Tak sprowokować do wypowiedzi. Jakieś trzy słowa do ojca poza tym wystawę. O, to klimat się zebrał. No wiesz, to jak wiesz, na scenie tylko nie wiemy, to wiesz. <laughs> Szukałem czegoś ciekawego, nie? Ja sobie to
No to tak teraz pozmienić jakieś zdjęcia do to postawić.
No masz takie rysunki przecież.
To zrobię.
No. Bo kościół akurat w remoncie, to muszą jeszcze dużo dudków uzbierać, nie? <laughs> Ja by tam myślę, wiesz co zrobimy? Z tej wystawy, to jak ja wrzucę ten film, to wrzucimy jakiś podkład muzyczny, wiesz? Ja wrzucę jakiś podkład, co myślisz? Bo to no tak właśnie jest, bo nikt nic nie komentuje, tak dalej, głośno i tak dalej. A nie ma sensu, żeby jakieś tam śpiewki było słychać, nie? No. Także ja to myślę, że tak właśnie wrzucimy to na zasadzie tak jak to leci. I tylko po prostu zrobię tutaj do jakiś podkład muzyczny, żeby tutaj coś, jakaś muzyka była, nie?
Ale można w przyspieszeniu puścić, ale czasami nieraz w filmach to, że takie wiesz, jak tylko ludzie tak.
Aha. Też się da, też się da. No efekty można dać. Ale tu chodzi, wiesz, prawda czasu, prawda ekranu, nie? <laughs> No. Znaczy nie, ten początek oczywiście wszedł normalnie, bo to żeś się tam przywitał ze wszystkimi i tak dalej, wiesz. Tam gdzie coś było mówione, to będzie normalnie puszczone. A tam, gdzie właśnie tak jak teraz właśnie tylko tak jest, wiesz, że filmujemy tych ludzi, co biegają, no to oczywiście z muzyką. Właściwie nagramy tylko Bo tu możesz, ale tak pojedynczo to nie za bardzo. No myślę, że się bo to właściwie sobie filmujemy, a to oni przegadną i podpowiadają. To i tak nie patrzę na te kamery. Tylko patrzę się na rzecz.